Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zadanie na dzisiaj. Dla każdej liczby x spełniającej warunek x między minus 3 ma być większe od minus 3, ale mniejsze od 0. Wyrażenie to jest równe. I teraz tak, jeżeli x będzie mniejsze od większe od minus 3, tak? Wstawimy sobie w ten moduł, to ten moduł wyjdzie nam dodatni, bo nawet jakbyśmy wstawili minus 3 plus 3, to wyszedłby 0. Więc ten moduł będzie po prostu tym samym modułem, nie będzie do niego przeciwny, bo przeciwny byłby wtedy, jeżeli wyszłaby liczba ujemna, ale na pewno nie wyjdzie. Wyjdzie na pewno dodatnia, czyli po prostu mamy x plus 3 z tego modułu minus x plus 3 podzielone na x. I teraz tak, ten x z tym x się redukuje, 3 plus 3 jest 6, no i x przepisujemy. I odpowiedź prawidłowa D. Tyle. Bo tutaj ma być mniejsze od minus 3. A jakbyśmy wstawili minus 3, to byśmy mieli minus 3 plus 3 moduł, no to byłoby moduł z 0, tak? Czyli moduł z 0 byłby 0, co nie? Ale nie będzie minus 3, nie wstawimy, bo ma być większy od minus 3, czyli jakbyśmy wstawili minus 2, co nie? Plus 3, no to wyjdzie moduł z jedynki. Czyli wyjdzie na pewno liczba dodatnia wyjdzie. Na pewno wyjdzie dodatnia, dlatego jak opuścimy moduł, to zostaje wszystko tak jak jest, bo jak byłby wyszła ujemna, tutaj minus, byłaby taka możliwość, no to wtedy trzeba by było rozpatrzyć minus x minus 3. Też taki wariant. I wtedy byłoby tutaj jeszcze minus x plus 3, ale tu już abstrahuję. Nie patrzcie na to, bo to już jest abstrakcja. Jakby trochę inny był przykład, to wtedy mielibyśmy, trójki by się zredukowały i byłoby minus 2x na x, x się zetnie w minus 2 i nawet nie ma takiej odpowiedzi. No, ale to już jest abstrakcja. To tak tylko z ciekawości to rozwiązałem. Dobrze. W tym odcinku to tyle. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli odcinek się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, jak rozwiązywać tego typu zadania maturalne. Co więcej, zapraszam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać, wrzucić na kanał. Co więcej, zapraszam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasno i klarownie wytłumaczone, czy coś nie było. Napiszcie to śmiało w komentarzu. Na każdy ten komentarz odpiszę Wam. Dziękuję Wam właśnie za ten feedback. Dzięki temu ten kanał się rozwija prężnie. Możecie też napisać jakikolwiek komentarz, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej oryginalne komentarze dziękuję Wam serdecznie. Pamiętajcie z tego odcinka, że moduł może być, moduł jest zawsze po opuszczeniu wartością dodatnią, ale jak jest x, to może być albo tą samą liczbą, jak mamy na przykład z piątki, to będzie tą samą liczbą, albo może być liczbą przeciwną, bo z minus piątki, co nie, to przeciwna będzie 5, bo tu chodzi o odległość od 0 na osi liczbowej.
A minus 5 od 0 jest o 5, a odległość musi być wartością dodatnią. Nie można ujemnej odległości podać. Nie istnieje coś takiego. Dobra. Pozdrawiam Was, do zobaczenia.